Aby pobrać najnowszą wersję programu Skype, uruchamiamy przeglądarkę internetową, klikamy w pasku adresu i wpisujemy adres www.skype.com. Enter. Wyświetli się strona, z której można pobrać najnowszą wersję programu Skype. I tutaj musimy kliknąć u góry w przycisk Pobierz Skype. Następnie klikamy tutaj na komputerze z systemem Windows. Wskazujemy, klikamy raz lewym przyciskiem myszy. Tutaj mamy informację Skype 5.0 dla systemu Windows. Kolejną czynnością będzie wskazanie i kliknięcie w przycisk Pobierz teraz. Wskazujemy i klikamy raz lewym przyciskiem myszy w przycisk Pobierz teraz. Pojawiło się okienko. Tutaj kliknę Zapisz plik. Wskazujemy, klikamy w przycisk Zapisz plik. Teraz przeglądarka się pyta, gdzie zapisać plik. Ja wybiorę na przykład pulpit. Klikam tu w przycisk pulpit, następnie wskazuję kursorem myszy i klikam raz lewym przyciskiem myszy w przycisk Zapisz. Nastąpiło pobieranie pliku. Plik został pobrany, a instalator programu Skype znajduje się na pulpicie systemu Windows w tym miejscu.